Witam Państwa. Bardzo częstym pytaniem, jakie pojawia się przy obniżaniu podatku od środków transportowych dla firm, jest pytanie o ilość formalności, jak skomplikowany jest to proces, jak wiele czasu to zajmie, jak to jest trudne. Otóż nie jest to ani trudne, ani skomplikowane. Nam zajmuje to zwykle jeden dzień, maksymalnie dwa dni. Zajmujemy się tym od lat, dla blisko trzystu firm przeprowadziliśmy ten proces, a polega on głównie na tym, że wynajmujemy Państwu miejsce, adres, rzeczywisty, istniejący adres, na którym powołujemy oddział w taniej gminie. Do tego oddziału przypisujemy pojazdy. Bez przerejestrowywania żadnych innych zmian możemy ten podatek płacić właśnie w oddziale. Kolejną fajną rzeczą tutaj to jest to, że przy zgłaszaniu oddziału do K R S mamy K R S deklaratoryjny, a nie konstytutywny. Co to znaczy? To znaczy, że decyduje data uchwały.